Siema, siema, siema. Tym razem vloguję sobie wracając z roboty i chcę wam powiedzieć tylko o tym moim kierunkowskazie. Ostatni filmik był właśnie na temat mojej próby naprawy za późno włączającego się kierunkowskazu i muszę wam powiedzieć, że przez jakiś czas można powiedzieć było ok. To znaczy tak, nie wiem, czy będzie widać. Teraz tak, zaraz, o. Włączam lewy teraz i automatycznie mi się odpala kontrolka. I zaraz wam powiem, kiedy włączyłem prawy. Teraz. Znaczy nie, jeszcze raz. Teraz. No dobra. Teraz się zapaliło, ale dzisiaj i wczoraj znowu z dosyć dużym opóźnieniem załączała się ta kontrolka prawego kierunkowskazu i no i poniekąd pod ostatnim moim filmikiem właśnie było dużo podpowiedzi, co może być nie tak. Dzisiaj postanowiłem pójść w stronę wymiany tutaj całej tej kostki przełączników przy lewej manetce. Używaną. Dzisiaj sobie, znaczy tak, kupiłem używaną, czekam jak przybędzie kurierem do mnie. No i będę próbował wymienić i wtedy zobaczymy, czy będzie poprawa, czy nie. Czy to była wina właśnie tego przełącznika. A zobaczcie, teraz jak jadę wolno, to mi się momentalnie zapala Holender. Ale jak jadę szybciej, ja mówię wam poważnie, przysięgam w ogóle, kurde, i w szczególe, to no załączało się tak po... Tak, czekaj, zaraz. Raz, dwa, trzy. Nawet po 4 sekundach. Co jest za długo, żeby tak było, żeby tak jeździć. Także zakupiłem te przełączniki i zobaczę.
Tak, co niektórzy mówili, że jest to wina tego regulatora. Po mojemu regulator, no nie, poniekąd. A jeszcze niektórzy mówili, że jest to wina przekaźnika, ale słuchajcie, jeżeli byłaby wina przekaźnika, nie wiem, nie znam się, nie jestem jakimś tam elektromechanikiem, ale jeżeli jedno urządzenie, które działa, znaczy które przerywa sygnał w jednej, po prawej i po lewej stronie i ten przekaźnik byłby uszkodzony w jakikolwiek sposób, to znaczy to błąd bym miał jak i po jednej, tak i po drugiej stronie, a tutaj niestety tylko prawy kierunkowskaz jest lekko opóźniony, także kurczę, nie wiem, co o tym myśleć, ale tak, wymiana przełącznika, zobaczymy, czy coś pomoże. A już byłem po tym całym czyszczeniu parę tygodni temu, byłem już taki happy, w ogóle sobie jeździłem tego, że mi się fajnie wszystko działa, uruchamia mi się kontrolka prawego kierunkowskazu od razu po włączeniu, także byłem happy i w ogóle, a tu pach. Wczoraj właśnie chyba pierwszy raz po tym okresie oczyszczenia zaczęło się mi to tak właśnie długo załączać. No i tyle. A, i powiem tak, jeszcze w poprzednim filmiku też mówiłem o wymianie tego woltomierza. Fajnie wygląda woltomierz, ale w ogóle jak jest dzień, to żeby cokolwiek zobaczyć, jakiekolwiek wskazanie na tym urządzeniu, to jest jakaś masakra. Trzeba albo sobie tak ręką przyłożyć, no w nocy to fajnie widać, bo nie świeci takim ostrym światłem po gałach, delikatnie się żarzy, no ale w dzień to jest masakra. Trzeba się naprawdę dobrze, dobrze, dobrze tam jakoś przypatrywać, żeby zobaczyć te 13,2 w tym momencie. Dobra. To na tyle z tego wejścia. Holender jak się nagrało, to będzie fajnie. Dobra, to tyle na razie i do następnego wejścia. Siemka.